Cześć, witam Was bardzo serdecznie w specjalnym rankingu poświęconym wyłącznie ofertom bezpiecznego kredytu dwa procent. Od trzech dni można już składać wnioski o ten kredyt. Zainteresowanie jest ogromne, a my w poniedziałek, kiedy nagrywaliśmy z Sebastianem Bilskim ten nasz zwykły ranking, nie dysponowaliśmy jeszcze wszystkimi ofertami, a w szczególności nie mieliśmy też takiej porównywarki ofert. Teraz mamy, więc dzisiaj możemy powiedzieć, która oferta jest faktycznie najlepsza, która oferta bezpiecznego kredytu jest faktycznie najlepsza, najtańsza. Sebastian dla nas takie zestawienie przygotował. Cześć, Sebastianie.
Cześć Kasiu, witam serdecznie, dzień dobry.
Sebastianie, to przechodząc do rzeczy, powiedz, co jest na pierwszym miejscu?
Zanim zacznę do miejsc, może pozwól Kasiu, powiem, o jakich bankach w ogóle mówimy. Mówimy tutaj o, konkretnie o trzech bankach, czyli P K O B P, P K O S A i Alior Banku. Bezpieczny kredyt oferuje również Velobank, ale tej oferty nie byliśmy w stanie zweryfikować nawet na stronach, na, nawet na ich stronach internetowych. Dlatego opieram się tylko na tych trzech bankach. I te trzy banki mają różne konfiguracje ofert. Generalnie dostępnych jest osiem wariantów. osiem wariantów. Będziecie mogli je zobaczyć na, na, za chwileczkę na, na tablicy, na planszy, bo to, bo to również Wam podamy. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą trójkę, czy pierwszy bank w naszym zestawieniu, jest to oferta banku P K O S A. Mówimy to o symulacji kwoty kredytu na czterysta tysięcy na dwadzieścia lat. Więc oferta banku P K O S A, bezpieczny kredyt dwa procent, jest to wariant bez prowizji z marżą na poziomie dwa przecinek pięć procent i oprocentowanie z uwzględnieniem dopłaty wynosi dokładnie dwa procent. Całkowite koszty w tym wariancie to sto sześćdziesiąt trzy tysiące sto trzydzieści pięć złotych, na co składają się odsetki w kwocie sto pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych i koszt ubezpieczenia to jest kwota osiem tysięcy złotych.
Czyli Sebastianie, podsumowując, w tej ofercie przez pierwsze pięć lat płacimy równe dwa procent, a to wynika z tego, że to jest oferta na siedem przecinek czternaście, ale dopłaty zostały ustalone teraz na pięć przecinek czternaście, czyli wychodzi nam dwa procent przez pierwsze pięć lat. Potem na kolejne pięć lat będzie ustalona kolejna stała stopa, a po dziesięciu latach mamy oprocentowanie stawka zmienna plus dwa i pół procent i łączne koszty sto sześćdziesiąt trzy tysiące.
Tak.
Super. W takim razie co jest na miejscu drugim i czy te oferty bardzo się różnią?
Na miejscu drugim jest oferta P K O B P, gdzie całkowite koszty wynoszą sto sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset osiem, czyli widać, że jest niewielka, niewielka różnica. I tam mamy prowizję na poziomie jeden przecinek siedem i również marżę na poziomie i marżę na poziomie dwóch procent po okresie dziesięciu lat i oprocentowanie w pierwszym okresie, w pierwszym okresie, w pierwszym pięcioletnim okresie oprocentowania stałego również dwa procent. Więc widać, że te różnice cenowe są bardzo, bardzo niewielkie, więc w mojej ocenie może, mogą zagrać jakieś inne czynniki, które zadecydują, jaki, na jakie warianty klienci będą się decydować, bądź na jakie banki będą się decydować. Że chociażby wspomnę, że chociażby wspomnę o kwestii zdolności kredytowej, bo każdy z tych banków może inaczej liczyć zdolność kredytową, ale przede wszystkim inaczej bierze inną średnią do liczenia zdolności kredytowej. Na przykład Alior Bank bierze średnią z trzech miesięcy, P K O B P bierze średnią z sześciu miesięcy, a bank P K O S A bierze średnią z dwunastu miesięcy. I chociażby już tutaj może być pewien, te czynniki mogą decydować, jaką ofertę będą wybierać klienci. Druga kwestia to jest czas rozpatrywania wniosków. Oczywiście na tym etapie po, trzy, po trzech dniach funkcjonowania programu trudno mi powiedzieć, które banki będą i jak szybko będą rozpatrywały wnioski, ale myślę, że to będzie jeden z czynników decydujących o wyborze oferty. No i jeżeli myślelibyśmy, czy klienci myślą o budowie domu, to podejście do kosztorysowania, do rozliczania transz i przyjmowania minimalnych kosztów budowy też z pewnością ma znaczenie, bo, bo te parametry w każdym z tych banków znacząco się różnią.
Mhm. A gdzie jest Twoim zdaniem e, lepiej dla osób budujących dom?
Wygląda na to, że w banku P K O S A będzie to po prostu najbardziej optymalnie, tak to bym powiedział, bo każdy z tych banków ma pewne specyficzne, specyficzne warunki, spe-, specyficzne ograniczenia, o których nie chciałbym tutaj w tej chwili szczegółowo opowiadać, ale które jakby na etapie analizy procesowania wniosków jak najbardziej klientom wykładamy na, czy rozkładamy na czynniki pierwsze.
Mhm. Sebastian, tak jak wspomniałeś, różnica przy tych naszych założeniach, czyli kredyt na czterysta tysięcy złotych na dwadzieścia lat, różnica pomiędzy P K O S A, pierwszą ofertą, i P K O B P, drugą ofertą, wynosi raptem kilkaset złotych przy dwudziestu latach. To faktycznie nie jest różnica znacząca, ale to jest przy naszych założeniach. Jeżeli ktoś by sobie wybrał okres kredytowania krótszy, piętnaście lat lub dłuższy niż dwadzieścia lat, to te wyliczenia będą oczywiście różne, bo generalne założenie jest takie, że im krótszy okres kredytowania, tym większe znaczenie mają koszty. Chcemy, żeby one były jak najniższe, te koszty początkowe, a przy dłuższym okresie kredytowania jest długi ten okres, gdzie będziemy płacić tę stawkę zmienną plus prowizja, więc warto się wtedy przyjrzeć tej marży, jaka jest w kredycie.
Kasiu, jak najbardziej masz rację, dlatego chciałem od razu tutaj powiedzieć, że przygotujemy zestawienia dla różnych czasów i różnych kwot kredytu, żeby łatwo można było sobie to porównać bez szukania jakichś kalkulatorów w internecie.
Super. Sebastianie, to przejdźmy zatem do trzeciej oferty. To jest również oferta P K O S A, bo tak jak mówiliśmy, każdy bank ma kilka wariantów tych ofert. Jak ta oferta wygląda?
Tak, trzecia oferta, tak jak wspomniałaś, to jest oferta banku P K O S A i ona wygląda następująco. Mamy tam prowizję w wysokości jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, oprocentowanie finalne oczywiście również dwa procent i marża po okresie dziesięcioletnim w wysokości jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a finalne koszty wynoszą sto sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote, na co składają się odsetki w kwocie stu czterdziestu dziewięciu tysięcy ośmiuset ośmiu złotych, prowizja siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt i ubezpieczenie w kwocie osiem tysięcy złotych. No i w sumie nie powiedziałem chyba najważniejszego, przynajmniej dla kredytobiorców, o wysokości raty, bo rata wynosi, pierwsza rata w systemie rat malejących z uwzględnieniem dopłaty wynosi dwa tysiące trzysta trzydzieści dwa złote.
W sumie przy wszystkich tych kredytach, które tutaj omawialiśmy przy tych trzech ofertach, ona tyle wynosi. Sebastianie, mówimy teraz dużo o P K O S A i P K O B P. To jak wygląda ten trzeci bank, czyli Alior Bank, gdzie on się plasuje w rankingu?
Akurat w naszym zestawieniu Alior wychodzi na szóstym miejscu. Mówię tutaj o ofercie Własne M w Wielkim Mieście dwa. Jest to oferta z pewnym ograniczeniem lokalizacyjnym. Całkowite koszty wynoszą tam sto siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć złotych. Jest to wersja, która ma oprocentowanie w pierwszych pięciu latach, w pierwszym czasookresie na poziomie dwa przecinek zero jeden procent. Marża po okresie dziesięcioletnim to jest dwa przecinek dziewiętnaście procent. Nie ma tutaj prowizji, ale jest ubezpieczenie na życie, które kosztuje jedenaście tysięcy czterysta złotych. Jeżeli chodzi o oprocentowanie, ważne, ważne zastrzeżenie, jeżeli mówimy o ofertach Alior Banku, oprocentowanie te, o którym mówię i te, które zobaczycie sobie na zestawieniach, to jest oprocentowanie dla najlepszej grupy scoringowej w tymże banku, ponieważ ten bank finalne oprocentowanie dopiero jest w stanie pokazać w momencie wstępnej oceny możliwości kredytowych.
Super, bardzo Ci za to dziękuję. Mam nadzieję, że ten krótki mini ranking ofert bezpiecznego kredytu pomoże Wam zorientować się, co jest dostępne na rynku. Wszystkie te zestawienia, które pokazywaliśmy, będą oczywiście dostępne dla Was bezpośrednio na blogu, a gdybyście się chcieli skontaktować z Sebastianem i faktycznie uzyskać już pomoc w uzyskaniu bezpiecznego kredytu albo kredytu zwykłego, to oczywiście zapraszamy i formularz zamieścimy i na blogu, i pod tym filmem. Sebastianie, ile kosztuje taka pomoc w zaciągnięciu kredytów twoją?
Dobrze, dobrze, że poruszasz ten wątek, bo wielu klientów też o to pyta w, w tutaj w korespondencji mailowej czy to wysłanych formularzy. Otóż nasza pomoc jest dla klientów całkowicie bezpłatna. Pomagamy w całym procesie kredytowym, ale oczywiście nie pracujemy za darmo, co jest, co, co jest oczywiste, ale nasze wynagrodzenie płaci bank. No takie są regulacje ustawowe w Polsce od kilku lat, że pomoc pośrednika dla klientów jest całkowicie bezpłatna.
A powiedz mi, czy te oferty, które ty masz dostępne, różnią się czymś od tych, które osoba uzyska bezpośrednio przychodząc do okienka bankowego?
Według mojej najlepszej wiedzy oferty są takie same, to znaczy u mnie i u pośre-, w sensie u pośrednika i w banku oferta wygląda dokładnie tak samo.
I jeszcze masz chyba jedną bardzo istotną informację dla osób, które chcą mieć ten kredyt z dopłatą.
Tak, masz rację, dobrze, że wywołałaś to, wywołałaś ten temat do tablicy. Otóż warto wiedzieć, że w przypadku tego kredytu spóźnienie z płatnością chociażby o jeden dzień bądź niedopłata chociażby o jedną złotówkę powoduje brak dopłaty w danym miesiącu, więc warto pilnować płatności tych rat.
Tak, dokładnie. To moja córka bardzo często zalega z książkami, z oddawaniem książek do biblioteki, ale tam kary to wynoszą jakieś kilka złotych. Natomiast w tym przypadku spóźnicie się jeden dzień i tracicie dopłatę na dany miesiąc, to może być kilkaset złotych albo nawet jakiś tam tysiąc czy, czy, czy kilka tysięcy złotych, więc słuchajcie, absolutnie weźcie to pod uwagę i tutaj trzeba sobie ustawiać stałe przelewy.
Kilka tysięcy. Tak.
Taka ciekawostka. Kończymy w takim razie na dziś. Pochwalcie się koniecznie w komentarzach, jakie są Wasze doświadczenia w zaciąganiu tego bezpiecznego kredytu. Trzymajcie się, powodzenia, cześć!